No, bardzo dużo się mówi i bardzo często się powtarza, żeby robić jak najwięcej dla planety. A ja uważam, że tak naprawdę nie powinniśmy mówić, że tylko dla planety, bo tak naprawdę to robimy sami dla siebie, tylko i wyłącznie. I sprzątanie, czy zbiórki elektrośmieci, wszystkie ekologiczne akcje robimy tak naprawdę wyłącznie dla siebie, dlatego żeby nam żyło się jak najdłużej w pięknym środowisku. Więc no, myślę, że to jest bardzo ważne, żeby o tym mówić i przypominać, bo jak widzimy po ostatnich upałach, <laughs> z tym klimatem bywa różnie, warto zwrócić na to uwagę i zdać sobie sprawę, że to się dzieje naprawdę.
Ekologia jest bardzo ważna. Pamiętajmy, że żyjemy w takim świecie, że otacza nas chemia, wszystko, wszystko toksyczne, więc należy jeść bioprodukty, ale przede wszystkim także dbać o nasz ekosystem, o to, żeby sprzątać ziemię, ponieważ te śmieci się rozkładają i są w naszej planecie i potem skutki są takie, że rodzą się chore dzieci, nie rodzą się różne zwierzęta, ekosystem jest zaburzony. Edukacja, edukacja i edukacja. To jest jedno słowo, które jest najistotniejsze. Czym kolebka za młodu nasiąknie, to po prostu będzie taka w przyszłości. Musimy uczyć młode pokolenia o to, żeby dbać o naszą planetę, ale także sami musimy w swoim życiu codziennym pamiętać o tym, żeby nie używać za dużo foliowych toreb, tylko po prostu papierowe lub najlepiej z jakiejś tkaniny, więc musimy się uczyć tego cały czas, tym bardziej, że jesteśmy także zmuszeni do tego przez prawo Unii Europejskiej, dlatego trzeba o tym pamiętać.
Czy wy pamiętacie ze swoich lat młodości szkolnych jakieś tego typu wydarzenia, akcje? Jak to się przełożyło na wasze dorosłe życie?
Tak, ja pamiętam, że właśnie było zawsze w kwietniu na Dzień Ziemi, później chyba we wrześniu jeszcze było właśnie sprzątanie świata, były te akcje. Jako dziecko oczywiście nie przepadałam za tym do końca, ale było to fajne, bo wtedy nie było zajęć, więc <laughs> mogliśmy zrobić coś pożytecznego, ale później z każdym rokiem, jak człowiek jest dojrzalszy, przekładało się to na to, żeby właśnie dbać o środowisko, więc niosło pozytywy.
Ja to zawsze pamiętam, że jak było sprzątanie świata, właśnie nie było lekcji, było ognisko i było coś słodkiego, ale chodziliśmy sprzątać. Teraz wiadomo, im jesteśmy starsi, tym inaczej na to patrzymy, inaczej też postrzegamy to, więc trenujemy i pracujemy jako trenerzy również personalni, dajemy dobry przykład aktywnością, ale i poprawnym wykonywaniem ćwiczeń, tak, więc
Tak, także jeżeli o nas chodzi, tak jak mówię, jest aktywnie, będzie jeszcze bardziej, bo zbliża się właśnie jesień, to dobry moment na to, żeby zacząć dbać o sylwetkę, o formę.
Ale patrzcie, jak to się fajnie składa, bo jednocześnie promujemy akcję dbania o środowisko, ale przy okazji wy jako goście też zaznaczacie o tym, że warto też dbać o siebie.
siebie. Wiadomo, jeżeli dbamy o siebie, to nie dość, że jesteśmy, jak muszę, zdrowsi, ale też pełni energii i pełnej energii możemy działać i bacznie sprzątać świat.
Ja pamiętam ze swojej szkoły podstawowej różne wydarzenia, właśnie wychodzenie do lasu, sprzątanie.
Dni Ziemi i te wszystkie wydarzenia i wydaje mi się, że to jest takie później naturalne, że się o takie rzeczy dba w momencie, gdy już się tego nauczymy za młodu i właśnie gdzieś już w bardzo wczesnych latach, więc myślę, że tak, że szczególnie, że nasza forma przekazywania tego jest połączona z rozrywką.